Ha ha ha! The glorious sound of a hole-in-one.
Great shot, boss.
Thanks.
Not bad, Woozie.
So, the Sindacco family was behind the attempts to sabotage our venture. I wonder why it's only them and not the others.
Probably ain't just them. Rule of the streets, don't snitch. What we need is to hit the Mafia casino. Yeah, go jack the place.
Hey, hitting a casino isn't like gangbanging. It's a whole different league.
Yeah, you right. It'll take some planning, but I'm down. She always wanted to pull a heist. What the?
Ah, bad luck. Listen, you're gonna need a crew and some special equipment.
Yeah, it'll take some explosives. Always gotta blow up shit to pull a heist.
You know what? There's an open cast mine southwest of the city limits. They must have explosives.
I'll go peep it out.
Hey, good buddy. Fellas, have you ever been a London tourist?
Oh, what you doing, my wheel?
You don't have clearance for this area. Hey, you can't come down here. Hey, that's dangerous.
Wychowany HWDP.
WDP. Świat za krat, nie taki kolorowy, by nienawidzieć psów, znów miałem powód nowy. Rap hardkorowy, tak bardzo, mimo to dzieciak. Lata dziś jesteś już gotowy, wybij sobie z głowy szukać na komendzie pracy. Chuj idzie na łatwiznę, bo zarobić nie potrafi. Przekonasz się dopiero, gdy bliskiego że szmaty stracisz.
Where's your safety gear?
Lecą mi tacy, co palce, nie wymagam wiele.
What do you think you're doing?
O swoje walczę, uważam, by chwile warte przeżycia najbardziej. Niczym woda nie przeciekły mi przez palce, kombinuję jak mogę, żeby było łatwiej.
Za to na chwilę trafiają do puszki, ukradniesz dwie gruszki i wyłapiesz więcej. Jest sprawiedliwość, aż opadają ręce. Kryminalny MC, wciąż pokazana prawda. Te teksty na faktach, o systemu wałkach. Winny, niewinny, nieważne jest na sankach. Głos do ludzi, niech toczy się ta walka. Tępiąca kurestwo, wszelkie podobieństwo, zwierzętą zwyrodniałość. Nie ma tu miejsca na wyrozumiałość, nie, nie ma. Pętle na szyi, zaciskam coraz mocniej. Kłamstwo, obłuda są naszej grupie obce. Z dumą na twarzy, nastukany towce mówi krótko. Elo, ty wybierz i zrób to, temat netto, nie brutto. Dwie strony ma moneta, nienawiść do policji, to jest moja meta. Elo.
Wszyscy razem! Cały czas! Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. Ten, kto z nimi trzyma, na zawsze jest przegrany. Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. HWDP, HWDP,
HWDP, HWDP, HWDP,
HWDP, HWDP. Nienawiść do policji, tak nas wychowano. Tępić frajerstwo, tak wychowano nas. Z tysiąca przyczyn i tysiąca powodów będziemy głosić wszyscy na cały świat. HWDP, śmierć kurwom i frajerom. Na zawsze wolność ludziom i złodziejom. Tu gdzie kryminalny syf, sprawiedliwości brak. Bez przebaczenia. Pogrążyć się jest łatwo, trudniej wydostać. Nienawiść była, jest i musi zostać. Spójrz dookoła, ziom, otwórz oczy. Tysiące pokus, ziom, nie trudno zboczyć. Ja nie dam się zaskoczyć, to myśl przewodnia. Idę do przodu, jak żywa pochodnia. Litość to zbrodnia, wiem, muszę pamiętać. Nie pękać, przetrwać, nie dać się spętać w żelastwo. Dzieciak, wiesz, przecież znasz to. Wokół fałsz, obłuda, kłamstwo. Robię to, co chcę zrobić, biorę to, co chcę wziąć.
Delivery for Woozie. Hey, you be careful with that.